Ja jak słucham muzyki albo w ogóle cokolwiek, co jest związane z muzyką, to mam od razu tak w głowie, wow, ale chciałbym też to robić na przykład i chciałbym się czegoś nauczyć takiego sensownego, żeby móc tutaj, no po prostu kocham muzykę i lubię jej słuchać i też chciałbym tworzyć własną. Zacząłem trochę pracować nad sobą i stwierdziłem, że nie można się bać nowych rzeczy, tylko trzeba spróbować, czy faktycznie jest się w tym dobrym. No i też teraz wkładam trochę pracy w to, żeby faktycznie było dobrze i żebym się rozwijał dalej z muzyką.
Znalazłem chęć grania na instrumencie jakimś, ponieważ moja siostra chodzi do szkoły muzycznej i gra na pianinie i żeby mieć z nią jakąś taką wspólną zajawkę, też się trochę na pianinie uczyłem, teraz zacząłem się uczyć na gitarze, bo jestem najstarszym bratem i muszę też pomagać uczyć się, a jak mogę siostrę uczyć czegoś, czego nie umiem, nie?
Dowiedziałem się od kolegi Marcina, że tu można się nauczyć, dostanę gitarę, to czemu nie?
To, żeby się nie bała i odważyła się, bo nie wie, czy na pewno mm, się nie uda jej po prostu y, coś zrobić z tym, bo na pewno jakąś umiejętność złapie. Ja szczerze mówiąc, nie że słodzę, ale... Y...
Czy nie ja, bo ja to wiadomo.
Nie, ale akurat z panem zajęcia są mega super. W sensie, nie mówię tego na potrzeby filmu, ale <laughs> y, po prostu tylko to jest tak, że jest naprawdę luźno i nie trzeba w ogóle, nie wiem, się spinać, że czegoś się nie umie, tylko przyjdzie się, to pan się jeszcze pośmieje z nami i rozluźni się atmosfera i będzie super.
Prowadziłam wcześniej warsztaty dla dorosłych tylko i uznałam, że to będzie fajna e, możliwość do rozwoju. Jesteśmy ziomeczkami, ja się uczę czegoś od was, wy się uczycie czegoś ode mnie. Dla mnie no, w ogóle jest to dużo, dużo rzeczy, ale tak pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to, to chyba właśnie to. Że to nie jest taka, te warsztaty nie są relacją nauczyciel-uczeń.
Zależy mi na tym, żeby po prostu każdy uczestnik mógł mm, dowiedzieć się, jak od idei, od pomysłu yy, wyjść do samego końca, przejść całą tę drogę do release'u, do wypuszczenia kawałka. No i oczywiście, żeby znaleźć jakąś pasję tutaj w tym, bo myślę, że fajnie by było, gdyby każdy po opuszczeniu tych zajęć no jednak pozostał gdzieś z tą muzyką zainspirowany i chętny dalej do działania.
Muzyka uczy jakoś wrażliwości i no w moim przypadku na pewno takiego detalicznego spojrzenia na niektóre sprawy. Na pewno muzyka daje takie poczucie wolności, bo zawsze można gdzieś sobie do tego uciec. Miałem lat już tam osiem dziesięć, to pamiętam, że bardzo chciałem się uczyć grać na jakimś instrumencie i też nie za bardzo miałem możliwość. Dlatego ja bardzo rozumiem tutaj uczestników, bo ja byłem w podobnym wieku, jak zaczynałem moją pasję z muzyką i uważam, że to absolutnie nie ma żadnego znaczenia. No, można się tym zacząć zajmować nawet jeżeli masz trzydzieści lat. Jeżeli chcemy, czujemy, że to jest coś dla nas, to spróbujmy, nie zastanawiajmy się. Może nie wypali, ale jak wypali, no to wiadomo, jakby do, do mety się nigdy nie dobiegnie, jak się nie stanie na starcie, więc trzeba spróbować.
From whatever level we're at, from that level we can improve. Improvement's fun. Like, it's nice to improve. It's nice that that sense of progress and developing, and it's also having this, having this way of uh, exploring and expressing ourselves. A question I often remind myself, I don't know everything.
Mm.
There's more to life than I know about. Like, there is a limit to that. And, you know, when I, when I remember that and think that, it kind of allows me to have a, have a bit more sense of curiosity about what's, what's around me and what I'm doing.
Mhm.
And ja, ja mogę mówić po polsku. To, to jest, it's, yeah, tak, mam bardzo fajnie polski.
It's really cool Polish.
Myślę, będzie ok. Like, na, nasza lekcja razem, szukamy słowo, może być trochę angielski, trochę polski.
Mhm.
Język nie, nie jest, um, nie potrzebuje granicy.
Drętwieje mi szczęka. Błagam, Olka, zrób coś wesołego, bo smutów się trzyma.